Jak ja uwielbiam wysokości. Naprawdę. Nie, wszystko co jest metalowe zostało już praktycznie wycięte.
Blacha.
Tak?
No.
To dziwne, że jej nie ukradli.
No i wydaje mi się, że tutaj gdzie jest, tutaj gdzie są położone płytki te...
<laughs> Faktycznie.
Patrz, zobacz.
O, fajnie.
Chodzimy. Zastanawiam, na czym się to trzyma.
Nie, Grzesiek, odsuń się, błagam cię.
Zostaw, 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 zostaw.
Ostatnie co chcę...
Ale patrzcie, są jeszcze te stare zamknięcia na tych, na windach.
Zaraz mu głowę.
Jest to trzyma na takim e, wystającym metalu.
No tak, na hamulcu awaryjnym.
Świeży banan. Jednodniowy.
No nie wiem.
Nie, on krócej tu może leżeć.
No właśnie.
Są te blachy na prawie samym szczycie, które były. Przedostatnie piętro.
O, ładne.
Tomek, nie wychodźmy razem.
Tylko w miarę niewidoczny może.
Brawo, Yeti.
A, tego mi brakowało, o Jezus Maria.
Ej, ile ta mela leci? Chłopaki, tu jest... Teraz spadła dopiero.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Będziemy liczyć zaraz.
Ej, to jest wyżej niż tym. Niż w Kozłówku.
Wyżej niż kozłów. Kozłów, nie kozłówek.
Kozłów, no. Po, po, połączyłem kozubnik i ko kozłów, wyżej mi kozłówek.
Dobrze, że Zofiówki tam nie dorzuciłeś.
Kozłów.
Zofii Kozłówka.
To jest wydarzenie w moim życiu.
Zobaczyć stalownik.
Czas leci. Pantarei, wszyscy przechodzimy z błogostanu do tragedii. Pantarei. Czas leci, sami piszemy zakończenie opowieści. Czas leci.